Cześć, z tej strony Samuel i seria Wszystko, co chcielibyście wiedzieć na temat jacuzzi, ale baliście się zapytać. Zapraszam serdecznie. Co podłożyć pod jacuzzi ogrodowe? Tak naprawdę, odpowiadając jednym słowem, nic. Nic nie trzeba podkładać. To pytanie jest trochę inspirowane jacuzzi dmuchanymi, które jednak potrzebują tej warstwy ochronnej i zabezpieczającej przed jakimś przedarciem, przeciekaniem, uszkodzeniem. Jacuzzi całoroczne ma swoją własną podstawę ochronną, taką syntetyczną bazę, która chroni nie tylko przed wilgocią, uszkodzeniami, ale także przed gryzoniami, robakami, więc mamy stuprocentową pewność, że nic do tego jacuzzi nie wejdzie, nie zrobi sobie tam mieszkanka, nie dostanie się tam też wilgoć, więc jacuzzi ogrodowe można po prostu położyć bezpośrednio na betonie, niczemu to nie będzie przeszkadzać. Jeśli podobał Ci się film, daj łapkę w górę, zasubskrybuj kanał, a jeśli szukasz jacuzzi, napisz bezpośrednio do mnie. Cześć!